Witam wszystkich hodowców. Na aukcję Top of the Top przygotowałem dwa super ekskluzywne moim zdaniem gołąbki. A pierwszym gołąbkiem to jest ten gołąbek, którego trzymam w ręce. Jest to taka zimbredowana córka mojego piątego asa Polski, czyli mojego 29-29, czyli Prince Bolta. Jest to naprawdę kapitalna samica, gołąb wyciągnięty z rozpłodu. Także jak coś dać, to najlepsze, co tu u mnie jest. Samica jest naprawdę kapitalna. Tak jak wspomniałem, 29-29 Prince Bolt razy jego półsiostra 40-50. Oba te dwa gołąbki były liczone do drużyny Mistrzostwa Polski w 2019 roku. No a ich dzieci przez ostatnie lata tak samo, także naprawdę kapitalne gołębie i super przekazują, jeśli chodzi o rodzinę mojego 29-29, także dużo jest wspaniałych gołębi w Polsce z linii tego ptaka 29-29. Także tak to wygląda. Samica jest z 20 roku.